Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, w którym chcę poruszyć temat cholesterolu i trójglicerydów na wysokim, ponad normę poziomie. Już w zasadzie jeden materiał na ten temat nagrałem, uspokajając, mam nadzieję, wszystkich odnośnie faktycznie podwyższonego poziomu cholesterolu w przypadku początku stosowania diety ketogenicznej. O tym też również dzisiaj wspomnę. Ale zanim przejdziemy do tego tematu, oczywiście na samym wstępie chciałbym Ci powiedzieć oczywiście o normach, jeżeli chodzi o cholesterol i trójglicerydy. Oczywiście ważne są relacje pomiędzy H D L-em, trójglicerydami. Pamiętaj o tym, że poziom L D L-u jest czymś, co można również rozbić na pewnego rodzaju frakcje, więc profil lipidowy, który zazwyczaj dostajemy, wymaga dalszego, głębszego analizowania, aby wyciągnąć szczególnie te negatywne informacje, które po prostu są na sztywno konfrontowane z wieloma specjalistami, którzy twierdzą, że umrzesz już niebawem w momencie, kiedy będziesz stosować dietę ketogeniczną. No dobra, masz podwyższone trójglicerydy, masz podwyższony cholesterol. Warto byłoby zrozumieć następujące kwestie, być może zrozumieć przyczyny, dlaczego tak się dzieje, co pozwoli Ci w pewien sposób uregulować gospodarkę na poziomie profilu lipidowego. Oczywiście pamiętaj o tym, że gdy mówimy o na przykład sportowcach, tak, w odniesieniu do dziedzin em, czy sportów siłowych, większość z nich preferuje dietę wysokocholesterolową. I mówię tutaj o takich zawodnikach jak chociażby Louie Simmons, który mówi o tym, że wszyscy jego zawodnicy, a tam są najlepsi zawodnicy na świecie, jeżeli chodzi o podwyższenie ciężarów, są na wy-, diecie wysokocholesterolowej. E, i na przykład, e, tak zwany Rhino, który, e, też, e, jest zwolennikiem wysokiego spożycia cholesterolu i to są ludzie, którzy na przykład Louie Simmons ma prawie osiemdziesiąt lat i nadal dźwiga klamoty, a Rhino ma już blisko sześćdziesiąt i też niezłe, mm, klamoty, e, dźwiga i ma się świetnie. E, no ale dobrze. E, cholesterol, więc przejdźmy do, e, meritum, e, tego dzisiejszego odcinka. Pierwsza podstawowa sprawa, zacznijmy od tego. Cholesterol produkowany jest, uwaga, w jelitach, w wątrobie. Jest to komunikacja dwukierunkowa, kiedy ten cholesterol jest, uwaga, uwalniany i później on może w te same miejsca wrócić, być wykorzystany. W przypadku wykorzystywania cholesterolu odpowiedzialna jest za to żółć, która, uwaga, e, no cóż, e, głównie funkcjonuje na poziomie wątroby i zgadnij co, również i jelit. Jeżeli masz jakiekolwiek problemy na poziomie wątroby, woreczka żółciowego bądź też jelit, em, czytaj, masz wysoki stres, automatycznie profil lipidowy może rozpaść się i rozrzucić się w sposób niekontrolowany, jak tak zwany gnój po polu, używając znanej mi terminologii chociażby z zakresu koni. Teraz uwaga! Pamiętaj o tym, że na początku tak jak najbardziej ten cholesterol będzie podwyższony, ponieważ więcej trójglicerydów, więcej cholesterolu krąży w Twoim krwiobiegu i wcale nie świadczy to o degradacji Twojego układu krążenia. Pamiętaj o tym, że cholesterol to jedno z podstawowych narzędzi naprawy. Jeżeli masz stan zapalny, na przykład wywołany stresem albo wysoką konsumpcją węglowodanów, szczególnie tych przetworzonych, czy też tłuszczów trans, automatycznie wyższe stężenie cholesterolu jest skutkiem, skutkiem tego, że organizm próbuje naprawiać Twoje naczynia krwionośne i stan zapalny, który tam powstał. W związku z tym twierdzenie, że wysoki poziom cholesterolu jest e, przyczyną śmiertelności, jest twierdzeniem równoznacznym z tym, że w momencie, kiedy w każdym razie, w każdym, przy każdym wypadku samochodowym widzę pogotowie, tak, karetkę pogotowia, automatycznie stwierdzam i dowodzę korelację, że obecność karetki pogotowia przyczynia się do wzrostu ryzyka wypadków samochodowych. To jest równoznaczne analogicznie z tym, co powiedziałem. Teraz wracając do tego slajdu. Zauważ, że wysoki poziom tłuszczów nasyconych w podaży kalorycznej to wysoki poziom wykorzystania, czyli więcej automatycznie masz w krwiobiegu. Jeżeli teraz, uwaga, masz problemy z zaburzeniem wydzielania żółci, czyli masz problemy na poziomie jelit, czyli masz na przykład chorobę Crohna, SIBO, powiedzmy te jelita są naprawdę na przykład zubożone po wielu terapiach antybiotykowych, automatycznie ten cholesterol może być oczywiście podwyższony i tutaj przetłuszczenie diety nie jest czymś dobrym. I pójście w, powiedzmy w stronę schematu, że przecież na keto można stosować tak wiele tłuszczu i nic się nie dzieje i będę piękny, młody i bogaty, automatycznie jest czymś, no powiedzmy, pójściem na skróty. Tutaj chciałbym, druga rzecz, którą chciałbym poruszyć, to oczywiście problemy z tarczycą, czyli w momencie, kiedy mamy do czynienia z niedoczynnością, również ten profil lipidowy może być całkowicie rozregulowany. Znowu zwracam Ci uwagę na wiele uwarunkowań, które mogą mieć wpływ na um, rozregulowany poziom e, e, profilu lipidowego. Kolejna kwestia, którą chciałbym Ci powiedzieć, to e, przede wszystkim Stres długookresowy, czyli stany zapalne. Oczywiście na stany zapalne mają wpływ węglowodany, które są węglowodanami przetworzonymi. Mają wpływ tłuszcze trans. I cóż, no bardzo rzadko się o tym mówi. Bardzo często ludzie, którzy do mnie wracają z takim problemem, mówią, że lekarz powiedział, że istnieje potężne zagrożenie śmierci w wyniku podwyższonego poziomu cholesterolu, ale jeszcze nie spotkałem ani jednej osoby, która powiedziała mi, że lekarz powiedziałby, w jaki konkretny sposób, czy w ogóle w jakikolwiek sposób obniżyć poziom stresu, czy wyeliminować żywność przetworzoną. Nie, mówi się, że jest stan jaki jest, no ale to każdy, podejrzewam, potrafi wyczytać, tak? E, natomiast, e, no cóż, tutaj warto byłoby wyciągnąć konkretne, określone wnioski. Teraz e, kolejna kwestia. Uwaga, e, wysokie spożycie kawy. Już przy okazji omawiania, e, powiedzmy, czegoś takiego jak kawa, mówiłem o tym, że w przypadku wysokiego spożycia kofeiny w ilości trzysta miligramów i więcej na dobę może dojść do podwyższenia poziomu trójglicerydu i poziomu L D L. Kolejny czynnik, o którym chciałbym Ci powiedzieć. Teraz uwaga. W momencie, kiedy mówimy o tym, że w wyniku, teraz wróćmy na chwilę jeszcze do tego slajdu, ponieważ teraz będę omawiał właśnie ten ostatni odchylający się słupek, który może spowodować, że cała układanka się rozpadnie. Jeżeli masz wysoki stres i tutaj podaję Ci link do badań pod filmikiem, to automatycznie masz zwężenie światła naczyń krwionośnych, masz podwyższony poziom cukru we krwi, masz wysokie markery stanów zapalnych, które będą wprowadzały zaburzenia na poziomie zaburzenia miażdżycowe, zmiany miażdżycowe. Masz podwyższony profil lipidowy, czyli zauważ w takich przypadkach, jeżeli masz stres i tutaj znowu zauważcie, tak często opowiadam o tej diecie keto w kontekście holistycznym, że jeżeli masz wysoki poziom stresu, to praktycznie rzecz biorąc żadna dieta na ciebie nie będzie działać. Oczywiście na keto możesz doświadczać pewnych pozytywnych skutków na początku, natomiast w dłuższej perspektywie czasu, jeżeli nie zrobisz nic z tym poziomem stresu, automatycznie, no cóż, mogą dziać się negatywne rzeczy. Zauważ, dlatego właśnie tak holistycznie staram się do tego podejść. Dlatego mówię o mikrobiocie, gdzie w jelitach jest to bardzo ważny, newralgiczny punkt, który decyduje o prawidłowym rozkładzie i wykorzystaniu profilu lipidowego. Tak bardzo często mówię o tych warzywach, tak bardzo często mówię o tych rzeczach, które są ogólnie znane i to są pewne prawidłowości, od których raczej nie będę odchodził, tak? Wielu z Was się krzywi w momencie, kiedy mówię o stresie i jak się ma to do diety keto. Okej, to jest Twoja sprawa, tylko i wyłącznie Twoja sprawa, natomiast pamiętaj, że w moim odczuciu, jeżeli mnie zapytasz, powiem Ci wprost, otwarcie i szczerze, że to są tematy bardzo ważne, o które trzeba zadbać, niezależnie od tego, jaką dietę będziesz stosować, tak? Gdzie w połączeniu z wysokim poziomem stresu dieta keto może jeszcze ten stres podwyższyć, podwyższyć.
No dobrze, mówimy o pewnego rodzaju problemie, który dotyczy być może jakiejś grupy spośród Was. Jakie zatem można by było zastosować rozwiązania? Pamiętaj o tym, że od siebie nie uciekniesz, nie uciekniesz od poziomu stresu, niezależnie czy zastosujesz dietę wegańską, wegetariańską, keto, czy wegańską keto, czy jakąkolwiek inną. Jest to czynnik, o który trzeba prędzej czy później zadbać. Zatem po pierwsze, na przykład zastosowałbym dietę keto w wersji śródziemnomorskiej, gdzie jest tych kwasów tłuszczowych nasyconych trochę mniej, a wyższe spożycie, uwaga, białka i błonnika. Wysokie spożycie omega trzy. Zauważcie, że osoby, które do mnie przychodzą, pierwsze co zapisuję coś takiego jak dawki końskie omega trzy, ponieważ ma to bardzo duży wpływ, szczególnie teraz w warunkach, kiedy panuje koronawirus. No ale to już jest inna kwestia. Suplementacja. Odpowiednia suplementacja, na przykład często rozpisuję suplementy ziołowe, no i przejście okresu transformacji, tak jak mówię, przy obniżonym poziomie tłuszczów nasyconych, podwyższonym powiedzmy stężeniu innych kwasów tłuszczowych, gdzie ta dieta przypomina dietę śródziemnomorską. No i kolejna sprawa, oczywiście profilaktyka antystresowa, zapobieganie skutkom stresu długookresowego. To są rzeczy, które powtarzam od samego początku. Wiem, wielu z Was się to nie podoba. Nie podoba Wam się to, że nie wiem, nie rozbieram się podczas swoich filmików, tylko mówię o tym ciągle i stale, o pewnych rzeczach, które w moim odczuciu są najważniejsze, niezależnie od tego, jaką dietę stosujesz. Dieta keto nie będzie tutaj wyjątkiem, dlatego, no cóż, zgadnij co, dlatego właśnie zajmuję się takimi rzeczami jak chociażby medytacja czy oddech, po to, aby ten poziom stresu obniżyć. I tutaj podsumowując to wszystko, po prostu jeszcze raz, wracając do tych klasyków, jakie rozwiązania można by było wprowadzić? Dieta śródziemnomorska, duża ilość błonnika, prewencja w odniesieniu do skutków stresu przewlekłego, stosowanie dużej ilości przypraw typu imbir, czosnek, oregano, kurkuma, wysokie dawki omega trzy, stosowanie octu jabłkowego, winnego, owoce jagodowe i przede wszystkim pamiętaj o tym, że jeżeli mamy do czynienia z jakimś skutkiem, warto byłoby dotrzeć do pierwotnej przyczyny i wcale nie jest to czarna magia. Jest to coś, co możesz wyeliminować, co możesz ustabilizować. Oczywiście pamiętając o tym, że te normy, które są ogólnie przyjęte, wcale nie są standardem i nie są, e, nie są czymś, do czego powinniśmy się dostosowywać, e, absolutnie nie stosując czegoś takiego jak statyny. E, to jest oczywiście moje skromne zdanie. Pamiętaj, nie jestem lekarzem, jestem osobą, która e, ma, <laughs> co prawda, zajmuję się naturoterapią, jestem hipnoterapeutą klinicznym, nie jestem lekarzem, jeżeli chcesz się do czegokolwiek przyczepić, tak? I to nie jest porada medyczna, natomiast apeluję tutaj do Twojego zdrowego rozsądku. Apeluję tutaj do Twojego zdrowego rozsądku. Jeżeli chodzi o wysoki poziom cholesterolu, może ten profil lipidowy ułożyć się tak, że nawet przy podwyższonych, uwaga, normach schorowanego ogólnie społeczeństwa, których nie polecam Ci spełniać, Możesz mieć podwyższony profil lipidowy, możesz mieć podwyższony poziom H D L, L D L, e, trójglicerydy. O trójglicerydy bym e, tutaj zadbał, żeby dobrą relację uzyskać. E, tą szczególnie najważniejszą. No i tutaj zauważ, masz do czynienia z całą masą czynników, które, które można wziąć pod uwagę. Tak? Znowu wracając do stresu, <laughs> pamiętaj, że istnieje połączenie pomiędzy mózgiem a jelitami. Jeżeli masz wysoki poziom stresu, twoja mikrobiota jest zaburzona, nieprawidłowo funkcjonuje, nie wiem, stosujesz dietę karniwora, masz wysoki poziom stresu, trójglicerydy pójdą wysoko i cóż, ta relacja może być naprawdę na poziomie, który nie będzie zadowalający, będzie wysoki, no ale przede wszystkim znowu wracajmy zawsze do pierwotnej przyczyny tego, co wywołuje u Ciebie podwyższony poziom cholesterolu. Mam nadzieję, że ten temat nieco wyklarowałem, że nieco dałem Ci nieco więcej zrozumienia. Pamiętaj o tym, dbałość o swoją mikrobiotę, odpowiednia redukcja stresu. Jeżeli nic nie robisz po to, aby obniżyć swój poziom stresu, to zakładam z założenia, że masz bardzo wysoki poziom stresu, który skumulowany jest w Twoim organizmie i nie masz strategii obronnej. W związku z tym są tu już konsekwencje, jeżeli szczególnie masz trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt i więcej lat. Na tym bym chciał zakończyć. Dziękuję Ci za poświęcony czas. Jeżeli chcesz dobrze się oczywiście zrelaksować, znowu apeluję Ciebie, apeluję do Ciebie tutaj poniżej znajdziesz badania naukowe, ale też link do aplikacji MEDITI, która już niebawem będzie miała nową odsłonę. Tymczasem ona funkcjonuje na systemie Android. No i oczywiście serdecznie Cię pozdrawiam, życząc Tobie spokoju na święta i nie tylko, jeszcze przed świętami się na pewno wyświetlę. Tymczasem serdecznie Cię pozdrawiam. Najlepszego. Trzymaj się, cześć.